Nazywam się Violetta Szczerbińska, jestem psycholożką, psychoterapeutką. Pracuję w zawodzie już 10 lat. Ukończyłam całościowe czteroletnie szkolenie z zakresu psychoterapii integracyjnej oraz trzyletni core training, który przygotował mnie do pracy w nurcie ISTDP. Tutaj w Horyzontach pracuję indywidualnie z osobami dorosłymi, najczęściej i najchętniej z tymi, które doświadczają stanów depresyjnych i lękowych. Co jest dla mnie w psychoterapii najważniejsze? No a mianowicie to, aby stworzyć bezpieczne warunki do zdrowienia. Zdaję sobie z tego sprawę, że osoby, które przychodzą, doświadczyły w przeszłości traum różnego rodzaju relacyjnych i potrzebują bezpiecznej, pełnej zaufania atmosfery, aby móc skutecznie nad sobą pracować, rozwijać się. Są to osoby, które musiały gdzieś głęboko ukryć swoje prawdziwe uczucia, potrzeby, no właśnie dlatego, że nie czuły się bezpiecznie. Stąd też stworzenie tych optymalnych warunków w trakcie psychoterapii jest dla mnie priorytetem. Prywatnie jestem żoną, mamą dwóch dorosłych córek. Uwielbiam podróżować, uwielbiam odpoczywać w naturze, z dala od miasta, spacerować po lesie, jeździć rowerem. Serdecznie Państwa zapraszam. Dziękuję.